Cześć moi drodzy, wiem, że zwykle omawiam książki, ale dziś akurat pogadamy sobie o polskim serialu, który niedawno wyszedł, czyli o Gąsce, z którą miałem niedawno wątpliwą przyjemność się zapoznać. Zapraszam. Moja przygoda z Gąską była zupełnie przypadkowa. Było tak, że mieliśmy spotkanie w gronie przyjaciół, no i nagle wyszedł pomysł, obejrzyjmy coś. Traf chciał, że padło właśnie na Gąskę, czyli serial, o którym gdzieś coś tam słyszałem, ale niezbyt utkwił mi w pamięci. Natomiast no okej, oglądajmy. No i w miarę jak oglądałem dalej, no to miałem coraz więcej wniosków, którymi się dzisiaj z wami podzielę. No i już pewnie na start wiecie, że moja ocena raczej nie będzie pozytywna, ale spokojnie uargumentuję ją. Gąska to serial mający parodiować pracę w supermarkecie. Mamy różne postaci, mamy szefa, który jest zajarany Ameryką i stara się jakoś tę Amerykę wprowadzić na maksa w swoim sklepie. Mamy menadżerkę, która jest taką typową suką, ale z drugiej strony ma jakąś tam ludzką stronę. Mamy pracowników, którzy są absolutnie skretyniali na wszystkie możliwe sposoby. Mamy ochroniarza, który jest jakimś tam, kurde, nie wiem, weteranem więziennym, takie zrobiony przynajmniej. Oprócz tego w serialu pojawiają się znani celebryci, osoby z różnych dziedzin życia w formie wizji głównej protagonistki, która jest kasjerką nowo przyjętą w sklepie i z jej perspektywy poznajemy całą sytuację. Sam fakt, że robią to osoby, które wcześniej zrobiły 1670, no to daje dużo do życzenia, co nie? Myślicie, że to będzie super parodia pracy w Biedronce czy innym Lidlu i że w ogóle no, uśmiejecie się. Nie. To znaczy, nie mówię, że ten serial nie jest wcale zabawny. Było kilka momentów, gdzie ja realnie się uśmiechnąłem albo nawet i zaśmiałem, ale w gruncie rzeczy nie jest to absolutnie humor, który odpowiadałby poziomowi 1670. Dlatego, że tamten serial jest robiony bardzo przemyślanie, dlatego, że settingiem jest Polska w XVII wieku, jest świat szlachty i chłopstwa i te żarty są tam robione właśnie z wykorzystaniem tej wiedzy historycznej i przeplatania tego z dzisiejszym patrzeniem na świat. I tam to działa. A tutaj ta parodia pracy w sklepie po prostu nie wyszła. Żarty są na poziomie, ja bym powiedział, przynajmniej w większości, takiego M jak miłość, Listy do M albo Barw Szczęścia. To nawet nie jest, kurczę, Ojciec Mateusz, mam wrażenie. Ogólnie już na start widać, że jest to polski serial, ale niestety te żarty nie są jakoś tak zbudowane, nie są stworzone jakoś bardzo starannie, tylko są to raczej takie brutalne żarty sytuacyjne. Bardzo często przechodzi nas lekki cringe, kiedy słyszymy to wszystko, bo mamy na przykład dialogi między postaciami, jakieś takie zupełnie z czapy. Nawet kurde nie umiem wam podać przykładu, bo to jest taki trochę serial o niczym, mam wrażenie. Bo z jednej strony był tu potencjał na bardzo dobrą parodię, a z jednej strony to ta parodia jest, mam wrażenie, niewykorzystana. Bo jeżeli to miała być parodia polskiego sklepu, no to ja bym tam dał rzeczy, które są, nie wiem, no memiczne w kwestii polskich sklepów, na przykład zastawianie paletami wszystkiego, nie? A w tym serialu mam wrażenie, że no jest jakiś wątek, przykładowo, że jest jakiś festyn i w ogóle sklep zamiast funkcjonować, to się zajmuje organizacją festynu i to wszystko jest tak zrobione, że w sumie ten festyn jest z jednej strony tłem fabularnym, ale z drugiej strony to on jest prawdziwą fabułą, bo tam się nic oprócz tego festynu nie dzieje. I masz takie wrażenie, że te odcinki są trochę niepełne, że tak jakby brakuje tutaj puenty, brakuje jakiegoś takiego skonkretyzowania. Nie wiem, w 1670 na przykład mieliśmy wątek tego Jezusa, przynajmniej ksiądz Jakub uznał go za Jezusa, co nie? No i cała historia wokół tego. A tutaj ciężko jest właściwie wymienić jakieś konkretne historie, bo mamy na przykład romans ochroniarza z jedną kasjerką, która w ogóle jest Ukrainką, oczywiście, ale ten wątek jest zupełnie byle jaki, jego tak naprawdę mogłoby nie być, bo on nie jest ani śmieszny, ani jakiś istotny fabularnie. Sam szef jest dosyć mocno dziwny, bo wiecie, jak Jan Paweł w 1670 miał różne swoje kwestie, przemowy i tak dalej, nie? No to tutaj ten szef też niby ma swoje przemowy, coś tam mówi do telefonu, że Elon Musk, coś tamtego, nie? Ale to nie prowadzi do niczego, to nie ma celu, bo to nie jest ani jakby jakoś budujące tę postać, bo on mówi totalne kocopoły i nawet nie da się dobrze określić, że on jest zajarany tą Ameryką, bo to nie ma tutaj właściwie żadnego konkretu, ani to nie jest w ogóle śmieszne. No przynajmniej do mnie ten humor nie trafia. I myślę, że trochę przykro się na to patrzy, bo widać, że w tym filmie był po prostu budżet. Samo to, że pozwolili sobie na zaproszenie paru celebrytów. Być może już widzieliście jakieś szoty z tego, że jakiś tam właśnie celebryta się nagle pojawia w śmiesznym stroju. Ogólnie brakuje tutaj takich komentarzy światopoglądowych, brakuje tej puenty, brakuje dobrych, skonstruowanych przez paręnaście minut żartów. Ogólnie mam wrażenie, że ktoś kiepsko o tym pomyślał, a szkoda, bo uważam, że był potencjał, patrząc na to, jak to jest ładnie zrobione, bo muszę przyznać, że jest fajnie zrobione, że ten sklep i w ogóle cała ta estetyka, to jest wszystko naprawdę spójne. Tylko brakło troszeczkę takiego pazura w tym serialu. Brakło czegoś, co jakoś by tego widza przyciągnęło, no zwyczajnie. Ja na tym serialu, gdybym na przykład oglądał go sam, tak po prostu siedział i sobie oglądał, no to prawdopodobnie nie obejrzałbym tyle odcinków, ile obejrzałem. Bo dla mnie jest to zwyczajnie taki ciągnący się serial. Bo wiecie, nawet jeżeli mamy takiego ojca Mateusza, który też jest w teorii polskim serialem komediowym i ktoś mógłby powiedzieć, że to jest strasznie generyczne i w ogóle każdy odcinek ojca Mateusza jest taki sam, bo jest taki sam schemat. Ale mimo wszystko ojciec Mateusz jest o wiele ciekawszy niż Gąska. Dlatego, że po pierwsze ma postacie, z którymi ty możesz się jakoś utożsamić. Ma postacie, które realnie są zabawne w tym, co robią. Ma żarty, które nie są w ogóle absurdalne, nie? Tylko one mają jakiś swój cel, a przede wszystkim ma fabułę, którą możesz śledzić, a dla mnie Gąska jest po prostu serialem bez fabuły tak naprawdę. I z jednej strony widzę te podobieństwa do 1670, że z jednej strony mamy Jana Pawła, który chce zostać najsłynniejszym Janem Pawełem w historii Polski, a z drugiej strony mamy Włodka, który chce mieć amerykański sklep, cokolwiek to znaczy. No i mamy inne postacie, które mają jakieś tam swoje motywacje, ale te motywacje są bardzo kruche w przypadku Gąski. To już naprawdę lepiej to 1670 sobie poradziło, bo tam realnie te postaci mają jakieś swoje cele, jakieś swoje cechy. A w przypadku tych kasjerów w Gąsce, pracowników sklepu, to nawet nie umiem powiedzieć, że oni mają jakiś konkretny cel. Oni po prostu tam są, mają jedną, dwie cechy charakteru, czasem rzucą jakiś żart albo coś, co ma być żartem. Mam wrażenie, że Gąska jest po prostu zmarnowanym potencjałem. Bo naprawdę w serialu, który mógłby być taką świetną satyrą na pracę w sklepie, na te palety, na te świeżaki, na te wszystkie aplikacje, kasy samoobsługowe, naprawdę jest tutaj potencjał, tylko że ten potencjał został trochę zmarnowany, bo nie mamy tutaj realnie ani z jednej strony poważnej satyry, jakiegoś zastanowienia się nad problemem społecznym, ani z drugiej strony nie idzie to w formę absurdu i takiej absolutnej głupoty, która jednak byłaby śmieszna. Mam wrażenie, że tutaj reżyser albo ktokolwiek, kto za to odpowiadał, nie mógł się za bardzo zdecydować. Czy ostatecznie Gąska jest złym serialem? To zależy. Ja uważam, że nie jest dobrym serialem. Uważam, że jeżeli go oglądać, to na pewno nie samemu i na pewno nie jakoś, żeby, nie wiem, szukać tam rozrywki czy czegoś. Raczej jest to coś, co powiedzmy leci w tle, a wy w tym czasie może robić coś innego, bo uważam, że nie ma tutaj nic, co by was realnie zainteresowało. Nie ma tutaj ważnych komentarzy odnośnie świata, nie ma tutaj żartów, które by wymagały ogromnego skupienia, bo żarty są albo wulgarne, albo sytuacyjne, albo słowne. Tutaj nie ma tej puenty, którą musicie śledzić, no. Nie powiem, że się zawiodłem, bo też moje doświadczenie z tym serialem było zupełnie przypadkowe, ale jeżeli ktoś z was chciałby obejrzeć, no to weźcie sobie do towarzystwa kogoś i najlepiej jednocześnie dyskutujcie o czymś innym w trakcie oglądania tego serialu, bo uważam, że nie jest na tyle zajmujący, żeby faktycznie przy nim ślęczeć. No chyba że potrzebujecie czegoś do odmurzenia się i czegoś, co będzie na trochę lepszym poziomie niż polskie seriale w stylu M jak Miłość, chociaż kurde mam wrażenie, że dla niektórych M jak Miłość już byłoby lepsze niż to. No to możecie to obejrzeć, bo to jest naprawdę serial, który ma budżet spoko, wygląda ładnie, widać, że jest postarany, tylko brakło mu takiej mocy, takiego powiedzmy no czegoś, co było właśnie w 1670 i czegoś, co naprawdę śmieszyło, ciekawiło, bawiło i było oryginalne, a to nie jest oryginalne. To jest po prostu bardzo momentami cringe'owy serial, który chciałby być parodią pracy w sklepie, ale niestety niezbyt mu się to udało. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, czy oglądaliście ten serial, czy w ogóle o nim słyszeliście, a jeżeli nie, to czy zamierzacie obejrzeć to po moim filmie. Ja nie nazwę tego recenzją, to jest raczej moje luźne przemyślenie odnośnie tego serialu. Zachęcam do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Zachęcam stałych widzów do wspierania kanału. Jest taka opcja i możecie wtedy zyskać dostęp do redakcji i mieć specjalny czat na Discordzie, tak jak zrobiła to Karolina Maj na poziomie redaktora, za co jej bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam też na Instagrama, LubimyCzytać nową fantastykę. Wszystkie linki znajdują się w opisie, na Discorda też możecie wbić. No a my widzimy się już w kolejnym odcinku, który będzie jak nagram i rzucę, czyli mam nadzieję niedługo. Trzymajcie się ciepło, cześć. Nie, poważnie, szkoda. Przykro się patrzy na zmarnowany potencjał. Pewnie dlatego tak dziwnie się czuję, jak oglądam swoje filmy.